It's no good. There's an executive lockdown of all primary systems.
No, odczep się.
Without the captain's authorization, I can't access them.
Well, where's the captain?
Here he is. Captain Benjamin Mathius. Location? MedLab. Status? Deceased.
What? How?
I can't access that information. Find the captain and you'll find his rig. With his authorization codes, I can crack this computer wide open.
Damn it. Isaac, I'm sending the tram back to your location. Get to the medical deck and find that rig as fast as you can.
What was that?
Oh, come on!
Hmm. Widzę, że nie tylko ja mam problemy. Zapiszemy grę. Tak, zapisz. Okej, <laughs> okay, idziemy dalej. Nie wiem, chyba gram dopiero piętnaście minut, a czuję się, jakbym grał z godzinę albo z dwie. Zamknięte? Nie, otwarte, ale dobra, tutaj jest. Mm. No co jest tutaj? E, dobra. Upuść. Dobra, zebraliśmy duży zestaw medyczny. Czyli jest w porządku. I can't die here, not yet. Not like this. Eat me. They ate my boy. O, fajne. Jatman, we are here. As we are. Coś tam. Waiting? Możliwe. Basketball teammates wanted. O. Fajne, bardzo klimatyczne. Zwłaszcza te różne napisy na ścianach. Dobra, zabraliśmy sobie broń. Jest pełny, ok. Uff, okej, jedziemy dalej.
No dobra. Wejdź do magazynu. No dobra. Tylko najpierw sobie zbiorę rzeczy, jeśli tu jakieś są. Ja tutaj nic nie widzę. Tam jest zamknięte, tu jest kolejka, a tu jest warsztat, dobra. Magazyn. No, tam te drzwi popsute. Piłę plazmową mam. Pistolet liniowy. Karabin pulsacyjny. Kombinezon poziom dwa. Węzeł mocy. Aha, węzeł mocy, fajnie. Można go tu kupić. Dobra, ale kombinezon to mi się przyda, bo więcej ekwipunku będę mieć. Tak, chcę to kupić. To jest moje... To bardzo fajnie wygląda, bo właśnie wchodzimy do tego i będzie się tam zmieniać. Zobaczymy, jak wygląda teraz. O, ładniej. Dostał trochę pancerza. No, no, nie powiem, dużo lepiej wyglądasz, koleś. Mam pięć tysięcy ekwipunek. Mm, zestaw stazy mi się przyda, ale tutaj część tych rzeczy mi się nie przyda. Sprzedaj tak. No tak zrobimy. I kupimy sobie węzeł mocy. Tak. Dobra. I sobie ulepszymy trochę to. Dobra, zobaczmy, co by tu ulepszyć. Piła plazmowa. To musiałbym dać w coś tutaj, a to mi się niezbyt podoba. A damy tutaj. Tlen? Nie, damy tak. Musimy iść do punktów wytrzymałości więcej. <laughs> Dobra. No. No wchodź na mostek. Nic tu nie ma ciekawego, no dobra.
No to przechodzimy do rozdziału pierwszego, rozdziału drugiego. Rozdział pierwszy został ukończony. Tak, chcę zapisać grę. Zaakceptuję. Tak. Dobra. No. No, nie chcę kupować nowej broni, bo ona nie jest znowu aż taka fajna. A jakoś ta piła plazmowa jest w porządku. O, to jest bardzo schizowe miejsce.
Shh, it's all right, McCoy. He's here. Nothing to be afraid of. <laughs> I knew you would come. Just like you said. I saved this for you.
No.
Can I go? McCoy wants to take me. The shut up.
Okej, chwyć za pomocą F. Fajnie, tak, pomiziaj kolesia, z którego robaki wychodzą. Jak wszyscy widzą, tu jest masę zwłok. Masę wszystkiego. O, tu mamy magazyn, w razie czego. Co my tu mamy? Podnoś schematy, aby dodawać przedmioty do magazynu, okej. Miotacz ognia, okej. Mamy miotacz ognia. Zaraz zobaczymy sobie miotacz ognia. Nowy przedmiot, miotacz ognia. Miotacz ognia. Przemysłowy palnik hydroza... hydrazynowy. Okej. <laughs> Może być. <laughs> Fajne są te malowidła, bardzo fajnie wyglądają. Dobra, idziemy dalej.
Isaac, are you there?
Siema.
We were attacked.
Tak, jestem.
Kendra's gone. One minute she was there, and I, I can't believe I lost her. We can still do this. Get me the captain's rig codes and we'll find Nicole. Looks like the crew barricaded the door to the emergency wing. You'll have to blow through it to get to the morgue. Get some thermite from medical storage and a shock pad from Zero G Therapy. Should be down the corridor.
Mhm.
God, communication is useless in all this static.
Cel nieaktywny, cel dodano. No ładnie, rączki ładne. Dobra. Zapiszę gierkę. Tak. Idziemy dalej, mam dwie opcje. Pójdziemy najpierw tutaj. Tak czy tak muszę w dwa miejsca iść. No, otwieraj się. Tu jest ten motyw. Pod- bardzo mi się podoba. O tak. To jest tak schizowe. Ciekawe, jak długo on potrafi walić tak głową o tą ścianę. Dobra. Teraz będzie. Stary. Nieźle, musiałeś być ścipany. O, shit. Ej, chłopaki, może zróbmy to pokojowo, co? Tak, tak, widzę. Zróbmy to pokojowo. Nie, nie. No. Chyba na tych kolesi lepiej jest tak obrócić to. Mm. O. Okej. No i najpierw jedziemy tutaj.
It's... Ła! Ja pierdzielę. Węzeł mocy. O. Ech. Nie lubię, jak mnie straszą. Aż tak. Dobra. Tak tam będę wracać, więc później tam pójdę. Najpierw tutaj pójdziemy. Shit, co się dzieje? Tu jest. No.